Felt the pressure of the outside.
Siemano poszukiwacze skarbów. Dzisiejszego dnia chciałem nagrać coś innego, pójść w inne miejsce. Tutaj jestem niedaleko Sandviki, to jest pierwsze miejsce, w którym się zatrzymałem, ale dzisiejszy plan na pewno jest pojechać na linię brzegową i zobaczyć, co zostawili wędkarze. Czyli nie jest głupi pomysł. Ja jestem w adidasach, ale wydaje mi się, że już jest tak sucho, albo nie aż tak sucho, jest na tyle sucho, że nie powinienem sobie przemoczyć butów i uderzam tutaj na dół, ten teren sprawdzić. Dałem sobie 5 dni wolnego od kopania, nie wyrabiałem naprawdę, nie dość praca, kopanie, praca, kopanie, praca, kopanie i sami wiecie, jak to jest. Więc dzisiaj już mamy 23 maja, a Was zapraszam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę oraz komentowania, żeby algorytm YouTube'a mógł podrzucić ten film troszeczkę wyżej. I przede wszystkim zapraszam Was do oglądania odcinka. Pierwszy fancik, okulary na oko. Zostawię je tutaj, bo i tak są bezużyteczne dla mnie, a komuś może się przydadzą, jeśli będzie tutaj bez okularów. No takie fiolki zastrzykowe tutaj wychodzą. Oby tu igły żadne nie wychodziły. No to tak, moi drodzy, na tej miejscówce tutaj, na której się pojawiłem, same śmieci, parę jakichś kąsków ameliniowych, jeden śledź. Totalnie nic ciekawego do jakiegokolwiek podsumowania. A teraz będziemy jechali tam, pokażę, o, na linię brzegową i zobaczymy, co na linii brzegowej wyjdzie. Ja już wchodzę tutaj pod tą górkę. Patrzcie, jakie tu ustrojstwa leżą, to jest po tym. Muszla taka. No ale lecę już do auta.
Przy kamieniu, można powiedzieć, że pod kamieniem, porośniętym mchem, od razu przy drodze, przy fiordzie, niedaleko gór, jestem ja, wykopałem taki oto stary gwóźdź. Piękny, naprawdę, ma coś w sobie takiego, że jest naprawdę kozacki. Widać, że to ręczna robota. Będą jakieś lepsze zdjęcia w podsumowaniu, naprawdę konkretnie. Nie potrafię go dać jakiej konkretnej daty, ale na pewno coś znajdę, bo widziałem takie całe katalogi z gwoździami. Dobra, teraz jestem już tu w sumie na miejscu docelowym, na zaczynającej się linii brzegowej, która idzie nam prosto aż gdzie? Aż do tego lasu, w którym poszukuję i w którym wychodzą starsze fanciki. I tak, od tamtąd, tą linią brzegową, tym zielonym, nie tymi glonami i kamieniami, będę szedł aż tam, najdalej jak się da i zobaczymy, co tutaj będzie wychodzić. Wjechał sygnał 33. To może być wszystko. Ogólnie powiem Wam tak, jest tu bardzo dużo, bardzo dużo śmieci i pozostałości po ogniskach, więc tak też to może wyglądać. To moje dzisiejsze kopanie. O, tutaj widzicie już kawałek jakiegoś stopionego aluminium. Ale co chciałem powiedzieć? Czego mogę się tutaj spodziewać na tym brzegu? Najwięcej chyba przynęt wędkarskich, może jakiś ciekawy nożyk, jakiś multitool, ołowiu masa pewnie. No i wiadomo, no, bardzo często jest tak, że wędkarze też potrafią zgubić jakąś biżuterię lub coś innego. Pieniążka, tak? Zobaczymy. Wysoki sygnał. 54 w takich kamieniach. O, już jest na wierzchu. No to jakiś gadżet od wędki. Na pewno. Gwint jest od wędki albo od jakiejś, nie wiem, nawet nie mam pojęcia, nie chcę strzelać. Chyba nie lornetki. No coś to w każdym bądź razie jest. Wygląda jak od wędki. Ogólnie, zobaczcie, tu jest wszędzie jeszcze mokro. A co chciałem powiedzieć? Ja zatrzymałem się tam kawałek wcześniej, żeby przejść ten cały tutaj fragment. Powiem Wam, że na razie większość to są śmieci po prostu. Ale wydaje mi się, że tutaj zaczyna się dopiero ten lepszy kawałek ziemi, I możliwe, że tu coś wyjdzie. Chociaż szczerze zaczynam w to wątpić, ale zobaczymy. Dobra, tu coś pokazuje, że coś tutaj jest. Zaraz to będziemy badać. To jest po prostu kawałek żelastwa. Nie wiem, czy to jest przetopione, czy po prostu tutaj taki strumyk był. Taka mini płucznia płynęło gdzieś tam z gór i tutaj po prostu wszystko to tak wymyło przez wiele, wiele lat. Tak jak mówiłem, tak jest. Pierwsza, no chyba metalowa lub ołowiana rybka, przynęta na ryby. Teraz taki jakiś element. Wing, karm, wał, karm. Chyba jakaś zasuwa z drzwi czy coś takiego, pewnie z jakiejś łodzi lub może jakieś auto. Zachłanny zawsze dwa razy traci. Znalazłem dwie korony w puszce po drugiej stronie, a tu mnie prawie błoto wciągło, mam całe buty mokre. Ale tu jest pięknie, bo jest spokojnie. Cisza, spokój. Uwielbiam. Ups, legend upadł. Ale to jest mocny zawodnik. I poleciał. A ja jestem w trakcie zmiany miejsca. Nie uwierzycie w to. No i co? Lecim tutaj, na tą miejscówkę na Kaldfjordzie. Już jest prawie rozmarznięte wszystko na górach, ledwo co śniegu zostało. Na nartach by już nie pojeździł. Wjeżdżamy teraz tutaj, zobaczymy, czy coś jeszcze wyjdzie. No teraz to chyba to już jest przesądzone. Taki kaliber, ćwiczebny nabój i to już chyba jest pewne, że muszę jechać na Lyngenlinię. Ale hotspot. Tutaj jeden, tam drugi. Tam jeszcze wyżej jest trzeci. Dobrze wiedzieć. Trzeba pamiętać, bo to towar deficytowy. Jeszcze wyżej jest czwarty. No. Seryjnie marny dzień. Można sobie w lotki pograć. Właśnie przed chwilą znalazłem jedną niedziałającą pod drzewem. Made in co? England.
No, tak by to było. Teraz przy ognisku wyszedł taki aluminiowy grzybek. Nie wiem, co to nawet jest. Myślałem przez chwilę, że to do ucha jakaś słuchawka, ale nie. Już chyba widzę rant monetki, więc duży plus. Bez pieniążka nie wracam do domu. Jest. Co to jest, proszę ja was? Nawet nie wiem, co to jest. Oczyszczę i się włączę. Wątpię, żeby było widać na GoPro, ale to jest 5 Ore 1955. Bardzo ładny sygnał. Fajna monetka. Super. No i nic, uciekam w stronę domu, bo jednak trzeba do przedszkola i tak dalej. Możliwe, że jeszcze dzisiaj trasa do Tromsø nas czeka. Zobaczymy. A w dzisiejszym odcinku, no co? Jedyne fajne fanty, które wpadły, to ta monetka przed chwilą z 50 chyba 7 roku, 5 ore. Gwóźdź stary, który na pewno będę identyfikował. No a z fantów, które oczekiwałem, że znajdę dzisiaj, no to ta przynęta na ryby. No bo jednak jakby nie było, byłem właśnie tam na linii brzegowej, trochę poszukać i tyle. No trochę, powiem wam, że trochę jest za dużo stopni dzisiaj, bo jestem naprawdę wykończony tym. Dla mnie jest za gorąco. Dla mnie jest kategorycznie za gorąco. 17 stopni tutaj przy tym słońcu. Nie wiem, czy tu słońce jest niżej, że tak grzeje, ale jest no wow. I w sumie tyle, co chciałem wam powiedzieć. Trzymajcie się, pozdro. A więc siemano, moi drodzy, przyszedł czas na podsumowanie i jak widać nawarstwiło się trochę tego, bo mam do zrobienia podsumowanie z kilku ostatnich wypadów. Jeśli sami nagrywacie filmy, to nie polecam zwlekać z podsumowaniami, bo później może być dosyć ciężko. Więc z tego podsumowania nie ma zbyt wiele, nie ma się czym tu za bardzo pochwalić. Jakiś metr aluminiowy, najprawdopodobniej od namiotu lub jakiegoś sprzętu biwakowego. Ten gwóźdź, o którym mówiłem, że może być czymś fajnym, jednak wydaje mi się, że to jest współczesne dziadostwo. No i tutaj mamy monetkę, która uratowała akurat dzień. I to jest monetka z brązu, 53 rok. I Tak wygląda z drugiej strony. 5 ore Norge. Wspomogę się trochę tutaj. To jest właśnie taka monetka i 53 rok. Tutaj mamy cały opis tego. Fajna znajda, ale nic specjalnego. No i oczywiście multum różnego rodzaju śmieci. Teraz przy identyfikacji monetek będę wspomagał się właśnie taką Norges Mynter, czyli norweskie monety od 1814 do 2023 roku. Piękny łoś na zdjęciu. Wiadomo, norweskie monetki nie są jakieś tam wybitnie stare, więc znalezienie monety już stuletniej naprawdę jest konkretem. Ale w każdym bądź razie, oprócz śmieci, dzisiejsze podsumowanie, chociaż też to mogło być uznane za niezbyt ciekawe rzeczy. Muszę się tu naświetlać, bo pogoda się popsuła. I tyle na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego.